Cześć! Witam was już w drugim odcinku gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Dzisiaj kontynuujemy naszą osta- przygodę, którą ostatnio zakończyliśmy właśnie w krypcie Folgunthur. Tak jest, krypta Folgunthur. Jeżeli dobrze pamiętacie, to skończyliśmy na odnalezieniu amuletu, pierwszej części amuletu. A teraz wyruszamy znaleźć, odnaleźć drugą jego część. Tak więc zaczynamy. Lidia, przywitałaś się? Nie, ona nie jest za bardzo o, przyjazna. A my tu chyba już byliśmy mm, ostatnio. Chyba myśmy właśnie stąd przyszli. No tak, prawda. Byliśmy tu, bo Lidia oczywiście. Tak, byliśmy tu. Więc wracamy, wracamy. Jeszcze spojrzę na dziennik szybko. Odszukaj fragment amuletu. Gdzie my w ogóle mamy iść? Wychodzimy stąd. Wychodzimy, wychodzimy. I za chwilę się rozejrzymy po okolicy. Bo jak na razie to nie wiem, gdzie my w ogóle mamy iść. Tu są jakieś zwłoki. O, klejnocik, dobra. Chyba idziemy do, w dobrą stronę. Tak, tu jest wyjście. Lidia tam szaleje, Skyrim. No dobra, to jesteśmy na zewnątrz. I luknijmy sobie na mapę, zobaczmy, w którą stronę my się mamy udać. Wow, spory kawał drogi. Tutaj, tak jest. Komnata... Dobra, cofniemy się do Ivarstead. Ivarstead. I stamtąd będziemy kontynuować swoją, naszą podróż już w odpowiednim kierunku. No niezbyt dobra się nam pogoda trafiła.
Ostrożnie z tym ogniem!
Dobra, spójrzmy, gdzie mamy iść. Eee, tam, tam. Dobra, idziemy. Deszcz pada, no ale cóż. Nic na nie poradzimy. Szkoda, że konia nie mam, no. Ostatnio mi ktoś ubił go. Już nie pamiętam kto. A nie mam czasu, żeby zajrzeć do stajni. Po nowego. Jest taka ścieżka w ogóle. Albo będziemy dymać przez, przez te, przez las. Najwyżej jakiegoś zwierza upolujemy.
I będzie gites. Okej, okej. No i tutaj nie wiem, czy zejdziemy, a zwłaszcza Lidia, bo ja to może bym zszedł, ale... O kurde, nie będzie tutaj łatwo się dostać na drugą stronę rzeki. Co my tutaj mamy? O, tu jest jakieś fajne, niezbyt strome zejście. Z kogo my tam mamy? E, to jest jakiś po prostu łoś czy coś. Lidia. Poradzisz sobie, okej. No to pójdziemy. Lidia poradzi? Poradzi. Ładnie, dobra dziewczyna, dobra. Okej. No, to jesteśmy. To idziemy, nie? Idziemy. A ja. Komnata Geirmunda. Przed nami. Dobrze, skradajmy się, skradajmy. Lidia się skrada, okej, okej. Kogo my tu mamy? Oj! Ślizgacze. O. To jest zbytnio przeciwnik mocny, to nie jest. Zwłaszcza na tym poziomie, który ja mam. Okej. Powolutku, gdzie ja mam teraz iść w ogóle? Tutaj. Chyba. Wow. Wow, to jakieś podwodne w ogóle. Ja mam tam iść? Chwileczkę, co my tutaj mamy? Żelazne drzwi. Pajączki. Jakieś ślepe nawet mnie nie widzą. Ślicznie. No. Czyli tutaj coś ciekawego jest. Tu mamy czeladnika. To za chwilkę. Tu jest pułapka. Tu jest, widzę, że będzie chyba dalej jakiś złoto. Wow, wow, wow. Pułapka była. No nic, widzę, że wydaje mi się, że dalej będzie jakiś taki mini bosik. Tutaj chyba nic nie ma. Czy jest tu coś? Jest tutaj coś? Nie, tu nic nie ma. Tak wyglądało, jakby tam było jakieś przejście. Ło, mamy kolejne te zagadki. O Boże, Boże, Boże. Wow.
A, jeszcze tu ktoś jest, oczywiście. Dobra. Tutaj mamy jakieś zagadki, chwileczkę. Niech ja tutaj najpierw sobie... Dobra, nikogo nie ma, nikogo nie ma. A, jeszcze ktoś jest. Uważaj, Lidia. Ech, to ty ślepa jesteś tak samo. Dobra. Mm, co my tutaj mamy? Tutaj mamy cztery obrazki. Mamy rybę, węża. Ile tu jest tak? Po prawo jest ryba i wąż, a po lewo jest ptak i ryba. To może będzie tutaj, będzie co to było? Tu będzie ptak może. Mm. No co tutaj było? Chwileczkę. To był ryba. To była ryba. Okej. Tutaj był chyba wąż, a tu był ptak, o ile się nie mylę. A, jednak nie. Nie, jednak coś jest źle. O, sprawdźmy jeszcze raz. Ryba. To jest tam wąż. Tam, aha, bo tu chyba powinno być... Powinna być chyba ryba, a zamiast ptaka. <clears throat> Ale zobaczymy. O, właśnie. A i kolejny... Kolejna zagadka, nawet nie taka trudna. A tu mamy kolejnego chętnego do zabawy. I nawet dwóch chętnych, proszę bardzo. Wow, ślepy jestem. No Lidia, no. A jeszcze skradanie, ładnie, ładnie. Ale Lidia sobie poradzi, spokojnie. Co my tu mamy? Złoto, oddawać mi strzałę. Sztabka, strzała moja. I złotko. Klucz do lo... Jakaś dziwna muzyka się włączyła. Wow! Kto tutaj jest? Gdzie on siedzi? O, tam jest! Kurde. Się schował, skubany. Dobra. Klucz. Złoto. To jest chyba do tego klucz, tak? Nie, czeladnik. Wow! Co to jest?
A, jeszcze pająki, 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 wszędzie pająki.
Tego właśnie chcesz, co?
Dobra, Lidia. Tu nic nie było. Toporu brać nie będziemy. A co my tu mamy? Urna. Nie, tutaj nic nie ma. Idziemy w tą stronę. Okej, ci... Albo się skradajmy lepiej. No coś tu chyba słyszę. Tak, ktoś tutaj chodzi po prawej stronie. A. Draugr mściciel, tylko zanim on to się skapnie. Dobra, tutaj nic nie ma ciekawego. Tu są jakieś... E, strzała, pułapka i pewnie... Ha, wiedziałem. Tylko dlaczego tutaj się nic nie stało? Chwila, moment. Tu jeszcze jest jakaś dźwignia. No, Lidia, przesuń się. A, takie buty. Tak, panie przodem, no może byś się... <gasps> O Boże, Lidia. Ja wiem, że ty byś chciała pierwsza przejść, ale sorry, ja tutaj jestem głównym dowodzącym. Okej. Tu już nie będzie. O, żadnych pułapek chciałem powiedzieć, ale jednak widzę, że gości też mamy. Okej. Tam widzę, że będą pułapeczki, a co my tutaj mamy? Ślepa uliczka, tak? Tylko? Ej, myślałem, że tu będzie coś fajnego, ukrytego może. Dobra, macie moje strzały? Macie moje strzały i złoto jest też. Okej. Oj, Draugrze, ty głupi, ty. Jak mogłeś wleźć tutaj? No dobra, zobaczymy, ja tu pewnie przejdę, ale moja Lidia oczywiście jest trochę... O, o, dobra, na hama. Oj, Lidio. Oj, Lidio. Rusz tam. Wow! Gdzie ona jest? Co się z nią stało? O, fuck. Dobra. Wow! Nie, to było coś dziwnego. Nie powiem. Co się stało? Zatrzymało się. Boże, Lidio.
Boże kochany, najpierw kurde, nie wiem, w ścianę wchodzi. Teraz się koło mnie pokazuje. Ona jest naprawdę dziwna. Co my tutaj mamy? Tu jest jakaś woda. O, tu jest wejście jakieś, czyli zbliżamy się powoli do celu. Jak mi się wydaje. Tu chyba żadnych skrzyń nic nie ma, nie widzę. Hmm. Ło, co to było? A, si kolejny Sigdis Gauldurson. Chyba jacyś bracia. Podobni nawet, nie powiem. Ło! Tylko ten coś więcej potrafi. Bo tamten to ledwo wstał i już się spać położył. Dobra. Wow. Rozbrojono cię? What the fuck? Ja chcę mój miecz! Fuck, chcę mój miecz! Bez mojego miecza to bez jaj. Jest mój miecz. Fuck.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Bez mojego miecza to jak... Co ja gadam? Bez mojego łuku to jak... Kurde, nie wiem. To jak drwal bez tego. Yy, dobra, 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 dobra. Załóż to. Gdzie on jest? Fuck. Wow, masakra. To jest, to będzie dobra walka. Wow, znowu mnie rozbroił. Co za cholera jasna. Nie, nie, tak nie może być. Eee, gdzie jest mój łuk? Aaaa! Fuck! Nie, muszę tam iść z tym. Nie, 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 nie da rady inaczej. Kurde, co to było? Oj, to będzie trudna walka. To będzie trudna walka. To będzie trudna walka, ale udamy radę, damy radę, damy radę. Lekki pancerzyk. Jest, jeb, jeb, jeb. Tu kurde, będę go... Aaaa! No fuck, jak on mnie rozbroił. Gdzie mój miecz jest do jasnej pogody? Wow! O kurde, co tu się dzieje? Oj, coś mi się nie widzi, to dobrze. Fuck, gdzie jest mój ten? Lidia, no weź no tam się zajmij nim, no. Gdzie jest mój miecz? Fuck. Dobra, nie, bez jaj, ja muszę coś mieć, jakąś broń, co, cokolwiek. Jest łuk, dobra.
Dobra, zaraz padnie, zaraz padnie. Fuck! Mój łuk chce, no! Eee, strzała, strzała, kostur, nie kostur, strzała. Eee, łuk, łuk, jakiś łuk, cokolwiek. Dobra, ten może być. Tamten jest, kurczę. Głównym tym. Trzeba go zarąbać.
Na więcej cię nie stać?
Okej. Chodź tutaj. A! Wow! Kurde, mocny jest skubany, naprawdę. Ja nie, tego się nie spodziewałem. Ah. Co mi się stało z łukiem do jasnej pogody? Gdzie jest tamten... To jest ten! Wyłaź, szmato jedna. Kurde. Nie, mam cię już dosyć, gdzie ty jesteś? To nie ty? Fuck. W końcu. Jeszcze nie? No nie mów, że to koniec. Że to po ten, że to nie koniec. Dobra, koniec, wow. O kurde. Mam ten fragment, jest, udało się. Czarny łuk. Dobra. Złoto, strzała. O! Przekuj amulet Gauldura? What the fuck? Dobra ludziska, wiecie co, ja się na chwilę z... na chwilę... Yy, na chwilę się spotkamy, jak tylko znajdę moje, moje bronie, które ten głupi szkielet mi mnie rozbroił. Yy, i, I za chwilę się spotkamy. Uff, okej, dobra, <laughs> znalazłem moje, moje rzeczy. Trochę ich tu szukałem, kurczę, naprawdę to trudno. Woda jeszcze jest i, i w ogóle jakaś masakra, no ale... Ale znalazłem i jesteśmy, jestem ponownie i wychodzimy z tej nory, bo mam tego dosyć. Mam nadzieję, że już ujrzymy światło dzienne. Ale tak, jeszcze na koniec nagroda. Mnie czeka mała perła. Perła, perła, ta, talerz. Po co mi talerz? No nie będę tutaj jadł przecież. Wywar rycerza, stalowa strzała, trochę złota. Co my tutaj mamy? Elfi hełm. Elfi hełm? Nie. Mikstura magii nie. Ma magią się nie... Magii nie używam, więc nie potrzebuję. Czy coś tutaj jest? Nie ma nic. A w ogóle to tak, Lidia, ty masz wszystko. Hmm. Ciekawe, czy tobie coś powytrącą, ale chyba nie. Myślę, że N P C nie. N P C chyba, na N P C to chyba nie działa. Mam nadzieję, bo nie chciałbym dla niej nowych, e, nowych rzeczy szukać. A, wychodzimy, okej.
Ach, dalej pada. Dobra, co my teraz mamy zrobić? Teraz mamy przekuć amulet Galdura. Ale gdzie my się mamy udać? Tutaj? No dobra, to... Yy. Przejdziemy tutaj. I stamtąd dopiero udamy się tam. Ciekawe, co z tego amuletu będzie. Jestem bardzo ciekawy, czy on może... Yy, nie wiem. Jaskinia granicznego urwiska. Lidia idzie, idzie. Dobra, to trzeba będę musiał iść przez skały, a Lidia to nie wiem, jak sobie poradzi. No, czyli tutaj nie wejdziesz, złotko. Okej, okej. O kurde. No nic, idziemy. Ja stąd pójdę so sam tutaj. Na przykład Lidię zostawię, niech ona do, potem do mnie dołączy. A ja se pójdę sam. O, niedźwiadek, niedźwiadek. W krzaki, w krzaki, w krzaki. I prosto w główkę. Nie. No prawie w główkę. A, tak bolało. I jeszcze raz. I w łepek ślicznych. <gasps> O kurde, drugi. No tego się nie spodziewałem, ci powiem. Idź stąd. No nie, czas to coś. A! Co uciekasz tu? Do mnie! Okej. Coś ty, coś ty tu miał. Stalowa strzała. Okej. Nie spodziewałem się nigdy. Nie zauważyłem w Skyrim, żeby... Ktoś nawet nie oddał mi... Uff, ty. O, dziękuję. Nigdy nie widziałem w Skyrim, żeby niedźwiedzie chodziły razem. No ale dobra, może jakieś um, kochające się małżeństwo. No chyba sketch, że ja mam tu skoczyć. What the fuck, co to jest? Przecież to jest wodospad. Się zabiję. Zrobię save'a. Okej. Skała wartkiego nurtu. No nurt to tu jest. Nie powiem, tylko ja bym chciał tu jakoś wejść. Jak tu wejść w ogóle ogólnie? Skaczy, skoczyć na pałę? No chyba sketch. No dobra. Ło! No i gites. No to co, wchodzimy do następnego? Nie, nie wchodzimy. O, Lidia, siemano! Akurat kończymy, więc dzięki, że przyszedł, przyszłaś tutaj zakończyć razem z nami. Bardzo się cieszę. Że jesteś szybka, no bo nie wiem, jak to zrobiłaś, no ale dobra. Więc wejdziemy tam w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.
Lidia też pamiętaj, żeby je zostawiła. Yy, no i ja się z wami żegnam. Yy, spotkamy się w skale Wartkiego Nurtu już niedługo. A ja wam życzę udanego dnia i Sylwestra, tak jest. Ejo, Lidia, pomachaj. Pomachaj, pa pa, pa pa. Na razie, hej.